Wywiad z osobą, która osiągnęła sukces w tworzeniu wideopodcastów. Zapraszam Was na moją rozmowę z Igorem Janke. Witaj, Igor.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Słuchaj, bardzo mi miło gościć Ciebie w, na moim vlogu. I
Mnie jest mi też bardzo miło, bo zwłaszcza y, bardzo często mamy kontakt, tylko jesteśmy w innych rolach.
dokładnie tak. No, mam nadzieję, że to będzie wartość dla moich widzów. E, I mam dla Ciebie pierwsze pytanie, bo prowadzisz Układ Otwarty, z tego co wiem, około trzy lata, trzy i pół roku.
Trzy i pół roku.
No to jeszcze niecałe trzy lata nagrywasz tutaj w tym studiu. Wcześniej było jeszcze inne studio, ale też um, wiem, że nagrywasz u siebie w domu, ale powiedz, co było tak naprawdę impulsem, żeby zacząć tworzyć swój własny program?
Przede wszystkim taka świadomość, że, że można. Znaczy, że jakby to może e, chwycić i mogę wrócić do tego, co kiedyś kochałem, czyli do dziennikarstwa. Nie czuję się dzisiaj dziennikarzem, bo jestem poza systemem medialnym i chcę być poza tym systemem, ale że mogę stworzyć miejsce, w którym mogę być wolny, mówić o czym chcę, e, w sposób jaki chcę i mogę to robić ponad podziałami, nie będąc w bańkach i w sposób pogłębiony, długi i zajmować się tym, co kocham, bo ja to kocham i to jest, sprawia mi olbrzymią frajdę.
A powiedz, bo wiem, że nagrywasz właśnie częściowo w domu, nagrywasz też no, tutaj w studiu naszym. Jak kiedyś liczyłem, to było w zeszłym roku, wychodziło mi, że to już jest ponad dwieście rozmów. Myślę, że w tym momencie już można powiedzieć, że spokojnie nawet ponad dwieście pięćdziesiąt, ale ile tak naprawdę, nie wiem, może kiedyś to naprawdę dokładnie policzę. Ale powiedz, jakie są plusy i minusy jakby nagrywania w tych dwóch lokalizacjach, bo ty łączysz się w domu zdalnie, no tutaj wiadomo, te y, rozmowy są nagrywane i chwilę później publikowane. Jakie są plusy i minusy obydwu lokacji?
Ja często nagrywam nie tylko w domu, tylko z rozmaitych miejsc, yy, nawet na świecie, ponieważ bardzo dużo podróżuję z racji tego, że prowadzę Instytut Wolności, z racji tego, że lubię i bardzo często nagrywam mm, rozmowy z jakichś hoteli, czego nie widać, po prostu ze mną jest jakieś białe tło w pokoju hotelowym i często muszę jakieś akrobacje wyczyniać, żeby tam nagrać. No więc najpierw powiem, co jest zaletą tego robienia gdzieś tam, poza studiem, no to, że mogę to zrobić w każdej chwili. Nie? I jakby mam ten, to jest bardzo proste, mam laptop, kamerkę. Ostatnio dzięki tobie powiedziałeś mi, że z telefonu mogę nagrywać, używam jako kamerkę. No, zaletą jest to, że mogę to robić gdzie chcę, nie? I kiedy chcę, o jakiej porze chcę. Nie muszę się z tobą umawiać, nie muszę się umawiać ze studiem, prawda? Więc to jest, to jest zaleta. No, wada jest taka, a zaleta tego miejsca jest taka, że to jest wszystko profesjonalne, tak? Że jest dużo lepszy dźwięk, dużo lepszy obraz, masz lepsze kamery, e, masz oświetlenie, e, montaż e, i, i, i to jest, e, no to jest lepsza przestrzeń, tak? No to jest profesjonalne studio.
W ogóle, w ogóle jest to jakieś wsparcie, tak? Bo kiedy nagrywasz sam, jesteś po prostu sam sobie pozostawiony, musisz każdy problem też rozwiązać sam.
Poza tym jest jeszcze, tak. Tak, to na szczęście to już dzisiaj już ta technologia jest taka, że to nie jest wielki problem.
To już jest tak, automatyzm.
Natomiast, ale no, jeszcze jedna zasadnicza rzecz, chyba najważniejsza.
Mhm.
Bo nawet jeszcze ważniejsze, sorry, niż to, że tu jest ładnie i technicznie wszystko dobre. No to, że siedzisz oko w oko z człowiekiem, tak? Jest bezpośrednio. Nie mówię do laptopa czy do kamery i ktoś się tam, tylko po prostu jest reakcja chemiczna między, między rozmówcami, co jest bardzo ważne.
No to jest wielka wartość i mam nadzieję, że jakby nawet rozwijająca się technologia nam tego nie odbierze. Wczoraj mieliśmy, miałeś rozmowę też o A I i tam też padły słowa, że no jednak spokojnie, znaczy był jakiś wątek tam dotykający chyba A I, z tego co pamiętam, że no spokojnie, no pewnych spraw po prostu ludzie nadal chcą się spotykać ze sobą i, i tego nam nikt...
Jesteśmy zwierzętami, potrzebujemy się nawzajem.
E, dokładnie. Dokładnie tak. Mam jeszcze takie pytanie, na przykład, jak przygotowujesz się do rozmów, czy ty masz właściwie jakiś swój system researchu, czy to za każdym razem działa tak samo, czy no po prostu idziesz na żywioł, improwizujesz?
Mhm.
A może czasem jest tak, a czasem tak?
To jest bardzo różnie. Po pierwsze, ponieważ tych rozmów zrobiłem już łącznie od kiedy zacząłem Układ Otwarty, też nie wiem, chyba do tysiąca dobijam, tak myślę. Znaczy nie liczyłem, pogubiłem się, ale robię no kilkaset rozmów rocznie, więc to już tych tam jest tego dużo.
Mhm.
No więc to oczywiście wygląda inaczej. Inaczej wyglądało na początku, kiedy po przerwie w uprawianiu tego zawodu się przygotowałem, musiałem dłużej się przygotować. No, jeżeli robię, wiesz, dwusetną albo trzysetną, albo nie wiem, którąś rozmowę na temat tego, co się dzieje na Ukrainie, nie? No to już ja się cały czas tym zajmuję. Cały czas się interesuję. W związku z tym e, prawda jest taka, że czasem nie muszę przed samą rozmową. Owszem, sprawdzam, co się dzieje, tak? Co nowego, co się zmieniło, ale już mam tą wiedzę w głowie, no bo się tym zajmuję bez przerwy, nie? Czy mhm. ja się przygotowuję, nie wiem, w, zasypiając w sobotę wieczorem, czy budząc się w niedzielę rano, bo sobie czytam jakieś teksty, tak? Ja czytam gazety, portale międzynarodowe, zaglądam, więc w zasadzie tą wiedzę na różne tematy chłonę przez cały czas i w różnych momentach tą wiedzę wykorzystuję. Oczywiście przygotowując się do rozmowy, no zwykle sobie przygotowuję jakąś listę pytań. Najczęściej tej listy się go <laughs> kompletnie nie trzymam i idę w inną stronę za tym, co mówi mój rozmówca.
Mhm.
I myślę, że najlepsza sytuacja jest taka, jak jestem dobrze przygotowany, a potem tak robimy coś innego.
Mhm.
Ale, ale jak mi się zdarza gorzej przygotować do rozmowy, co oczywiście się zdarza, to bo jak raz jestem lepiej, żeby było lepiej, musi być gorzej, no to, to jest gorzej.
Mhm.
To ja wiem, że to jest gorzej.
Mhm.
Nie? Najlepiej, jak jestem, jak się jest dobrze przygotowanym, ale potem można sobie improwizować, nie? Ale mieć tą bardzo solidną bazę.
No tak, no ale już takie doświadczenie daje ci na pewno e, właśnie na tyle, tyle możliwości jakby poprowadzenia tej rozmowy mimo jakiegoś tam słabszego dnia, że no widz tego e, pewnie nie wyłapie, tak? Ale często też bazujesz, no po prostu opierasz tą rozmowę na, na, na ekspercie, którego zapraszasz. Prawda?
Tak, ja oczywiście, przecież ja się nie znam na tym wszystkim, tak? No, czasami mój tata mnie pyta, nie? A jak ty, synku, to wszystko wiesz, nie? E, ja nic nie wiem, znaczy wiem, przygotowuję się, ale to wiedzą, jakby ja świecę światłem odbitym moich gości, tak? Którzy przychodzą tu z wiedzą, zapraszam bardzo dobrych ekspertów i to oni są świetni, a jestem tylko od tego, żeby no, wiedzieć, o czym rozmawiamy.
Dokładnie.
Ja nie mogę znać się na wszystkim, nie mogę z nimi wchodzić w dyskusję na każdy temat. Ja muszę wiedzieć, w którym kierunku zmierzamy, o czym chcę rozmawiać, ale moje zadanie, ja staram się nie udawać tego, znaczy ja staram się wyciągać wiedzę od nich i mówię to tu, ja, tu są ludzie y, z wiedzą.
Mhm. Mhm.
Oczywiście z, z czasem ja też się staję ekspertem, no już na, na, na temat, nie wiem, uzbrojenia Ukrainy, polityki międzynarodowej, ponieważ się tym i tak zajmuję w Instytucie Wolności między innymi, prawda, no to już czasami mógłbym usiąść też po drugiej y, stronie, ale ja raczej pytam, tak? To jest moje zadanie, pytać i być ciekawym innych ludzi.
Mhm. No dobrze, Igor, ale ty tak naprawdę masz dostęp do znanych postaci. Jesteś dziennikarzem, nawet jeszcze, znaczy byłeś nim, zanim zacząłeś nagrywać Układ Otwarty.
Mhm.
A co byś poradził komuś, kto dopiero zaczyna, no i po prostu nie ma tych kontaktów, nie, nie zna nikogo znanego, prawda? I jakby, może, może inaczej, jak zapraszać gości, aby nie bać się tego, że ci odmówią?
Nie ma co się bać, no co za problem, do kogoś wysłać maila i zapytać, tak? Większość ludzi, jak ktoś nie jest super ważnym, super ważną gwiazdą, wielkim politykiem, to to nie odmawia, no bo przecież to jest ciekawe dla kogoś przychodzić, nie?
Mhm. Mhm.
Najważniejsze, co to zapraszanie gości jest, to jest proste.
Mhm.
Najważniejsze, żeby być ich ciekawym, żeby interesować się tym, żeby, żeby chcie, chcieć od nich wyssać wiedzę, to oni chętnie tą, tą wiedzą się podzielą, nie? A kontakty po prostu trzeba zdobyć. No. Zdobyć maila, zadzwonić, wyszukać na stronach internetowych, jak się nie zna, to zapytać innych ludzi. Ja owszem, dzisiaj ich znam, no bo ich, no ale też, też ich kiedyś nie znałem, tak?
Mhm.
Też jak zaczynałem Układ Otwarty, to nie znałem przecież tych wszystkich ekspertów. No, część znałem, no bo się tam zajmuję tymi sprawami międzynarodowymi, czy, czy w Instytucie Wolności mam wiele kontaktów, no ale części nie miałem, tak?
Mhm.
Poznałem dopiero dzięki temu, że robię program.
Mhm.
Usłyszałem kogoś, czasami podsłuchuję innych programów, tak patrzę, kto gdzie ciekawie mówi, no to może też e, zaproszę. Nie ma co się obawiać, tak? Większość ludzi nie odmawia. E, Politycy, ale się z, ja z politykami akurat nie, nie, niewiele e, mam kontaktu, więc prawie w ogóle nie mam kontaktu, <laughs> mówiąc wprost.
Chciałbym, żeby ten przekaz był do ludzi, którzy zaczynają, więc jeszcze z innej strony zapytam. Myślisz, dlaczego w ogóle ludzie chcą wracać do konkretnego kanału, podoba im się konkretny format i jak budować tak naprawdę lojalną widownię, no właśnie nie mając tego nazwiska lub marki?
Konsekwencją, wiesz, konsekwencją. Myślę, że znam takich kolegów, którzy prowadzą, którzy prowadzą programy, których kiedyś jeszcze niedawno nikt ich nie znał, tak?
Mhm. Takich jest, no.
Nie chcę mówić, wymieniać, bo teraz nie chcę, żeby mi było przykro z tego, bo że ich nie znał, ale właśnie dzięki takiej e, pracy e, mrówczej, konsekwentnej, e, zaczynają sobie radzić, e, zaczynają budować lojalność słuchaczy.
Mhm.
No, moim zdaniem najważniejsze jest to, żeby być uczciwym wobec słuchaczy, wobec gości, wobec siebie, żeby być intelektualnie uczciwym, żeby nie robić ściemy, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Znaczy, e, moim zdaniem mój program, jeśli coś go poniosło, to dwie rzeczy.
Mhm.
To, że nie wchodziłem w wojny polityczne, poszedłem pod prąd temu wszystkiemu, co w polskich mediach są, że wszyscy się naparzają. Wielu dziennikarzy niestety zajmuje się uprawianiem propagandy, napuszczaniem jednego na drugiego.
Mhm.
Ja pomyślałem, ja będę to robił kompletnie inaczej. I to jest jedna rzecz, myślę, że taka ważna, lojalność, ludzie to doceniają, nie? E, zwłaszcza tyle takiego marnego, marnych rzeczy jest w życiu publicznym. A druga to jest pasja.
Mhm.
Nie? To mi parę osób mówi, że a widać, że ty się tym y, przejmujesz, że w to wierzysz. To to prawda, nie? Ja to lubię, kocham i to gdzieś tam, to nie mówię tego przecież za każdym razem, że dzień dobry, lubię to, co robię, prawda?
Mhm.
Tylko ludzie to widzą. Jakąś widzą w tym y, prawdziwość tego.
Mhm. Dziękuję właśnie, że to powiedziałeś, bo też tak uważam i jakby wcześniejszy, bo robię to, to już jest druga część na temat, jak stworzyć udany wideo podcast. W pierwszej części dużo mówiłem właśnie o tej też pasji autentyczności tak naprawdę, nie? By, bycia sobą, szukania.
Tak.
Ale właśnie, bo um, może już tak ostatnie pytanie mam do ciebie, e, ale myślę, że jedno, jedno, jedno może z ważniejszych, bo wiele ludzi ma taką barierę, myśli sobie, no dobra, zacznę nagrywać podcast, a co jeżeli się nie uda?
Mhm.
Jeżeli na przykład, nie wiem, właśnie ludzie będą mi odmawiać, albo po prostu ten, ten program, ten format nie zaskoczy. I co twoim zdaniem można zyskać, nawet jeśli jakby sam, sam projekt nie wypali? Bo ja obserwuję ciebie i widzę, że jakby mam wrażenie takie, może jeżeli jest inaczej, to mnie popraw, że, że to nie jest tylko jakby YouTube, prawda, czy też jakby sposób na zarabianie na tym konkretnym formacie, ale to też otworzyło tobie wiele różnych drzwi. To pewien pytanie, czy naprawdę tak jest, że tak, wystartowanie takiego projektu może zainicjować kole- zupełnie nowe rzeczy w twoim życiu.
Absolutnie. Znaczy dla mnie to jest, podcast jest narzędziem do po pierwsze zaspokajania własnej wiedzy, ciekawości, spotkania, poznawania ciekawych ludzi, e, nawiązywania rozmaitych kontaktów, których bym normalnie nie nawiązał, no bo nie dzwoniłbym na codziennie do iluś ekspertów, prawda, żeby ich pytać, e, żeby ich pytać o coś, no ale e, mój podcast akurat, moją misją jest, ja sobie tak założyłem, że moją misją jest tłumaczenie widzom, słuchaczom tego, co dzieje się w świecie.
Hmm? Mhm.
Tłumaczenie, nie, nie przekonywanie ich do, do czegoś.
Mhm.
No ale przecież podcasty służą też do tego ludziom, do jakby promowania rozmaitych innych przedsięwzięć. Ja też to przecież w moim podcaście promuję Szkołę Przywództwa, Instytut Wolności, w którym to jest moja taka dru- druga, druga noga, nie?
Mhm.
Więc to też mi służy, yy, służy do tego.
I yy, to taką, to jest fajne, bo to jest wolność, tak? Mogę zrobić, co chcę. Jakbym chciał zrobić nachalną reklamę jakiegoś produktu, to też mógłbym zrobić. No, ja tego nie robię i staram się tutaj być bardzo taki, e, bardzo transparentny i, i fair e, w tym, ale gdybym chciał, to mógłbym.
Mhm. Mhm.
Nie? Jakby tu, tu jest wolność, można robić, co się, e, co się chce i to jest najwspanialsze.
Mhm. Mhm. A wiesz co, takie mi jeszcze przyszło jedno pytanie.
Mhm.
E, a to już będzie pytanie może troszeczkę odbiegające od tematu, ale to pytanie do ciebie jak najbardziej.
Mhm. Mhm.
E, gdyby dzisiaj po prostu, nie wiem, YouTube się skończył, co byś robił dalej?
Jak gdyby się YouTube skończył, to bym był na Spotify'u dalej. Nie? Mój program jest i dostępny na platformach podcastowych i, i tam część ludzi mnie słucha na, na Spotify'u.
Wyrzucą mnie drzwiami i wchodzą.
Nie? Oczywiście to by utrudniło życie, ale w przyrodzie nie ma miejsca na... Jak coś ginie, jak gdyby zniknął YouTube, to by się pojawił, nie wiem, coś innego. Tak, inne, inne, inny kanał komunikacji. Ten YouTube ma wiele swoich zalet, ma też swoje wady, ale gdzieś to już, moim zdaniem tego już, to już nie zniknie. Znaczy może zniknąć YouTube, tak? Może powstanie coś innego. Ja nie wiem. Ja się nie upieram, że to moją pasją nie jest YouTube. Moją pasją jest poznawanie świata i opowiadanie o tym świecie. A czy to będę opowiadał w tym miejscu, czy w innym, to ma dla mnie drugorzędne znaczenie. Najważniejsze dla mnie osobiście jest to, żebym to, żebym mógł być w tym wolny i w stu procentach niezależny.
Czyli nie szukałbyś nowego zajęcia dla siebie, tylko szukałbyś raczej nowego kanału na, na, na jakby kontynuowanie tego właśnie swojej pasji, tak? Dopóki ona jest wciąż pasją.
Tak myślę, tak myślę. Myślę, że tak.
Igor, serdecznie dziękuję ci za tą rozmowę.
Dzięki.
To był Igor Janke, człowiek, który pokazuje, że nawet mając kontakty i doświadczenie, nie ma drogi na skróty. Jeżeli ty chcesz zacząć nagrywać swój własny podcast, myślę, że tak naprawdę wystarczy, żebyś miał pomysł, może jakiś bazowy sprzęt i trochę odwagi. Bo czasem największym sukcesem nie są wyświetlenia, ale to, co dzięki temu projektowi zaczyna dziać się w twoim życiu. Blisko Studio. Realizacja nagrań studyjnych i filmów. Sprawdź naszą ofertę na blisko studio kropka p l.